Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć precyzyjny sidechain z użyciem automatyzacji. Intro. Wesprzyj mnie na patronite.pl. Dzień dobry, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips i kłaniam się niezwykle nisko. Wtorek, kolejna porcja wiedzy jak co tydzień o godzinie 18, zatem przejdźmy do tego, moi drodzy. Dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć precyzyjny sidechain z użyciem automatyzacji i w zasadzie wykonamy to przy użyciu kilku kliknięć. Ja na potrzeby dzisiejszego odcinka przygotowałem taką próbkę swojego głosu, tak naprawdę. To jest przykładowa próbka wokalu nagrana na potrzeby tego filmu. Zapisałem ją oczywiście do pliku, bo to będzie dosyć istotne, ponieważ na podstawie analizy sampla, tudzież fali dźwiękowej, będzie przygotowywana automatyzacja przez program. Teraz pokażę Wam, jak to działa. Tutaj mamy akurat wokal, ale możemy zastosować to z każdym innym efektem. Ja wrzucę sobie tutaj, moi drodzy, Fruity Reverb 2, czyli wtyczkę, która odpowiada za generowanie pogłosu. No i, moi drodzy, możemy sobie tutaj setupować dowolny pogłos tak naprawdę. Ja sobie pozwolę mniej więcej w ten sposób to stworzyć. I tutaj mamy, moi drodzy, gałkę wet, czyli odpowiadającą gałkę za to, że w zasadzie nie gałkę, tylko suwak odpowiadający za to, ile pogłosu zostanie wpompowane do sygnału opuszczającego wtyczkę. I taki mały szkopuł się pojawia w momencie, kiedy chcemy mieć zarówno przestrzeń, jak i przejrzysty wokal, mianowicie to, że pogłos przeszkadza nam w uzyskaniu, tudzież utrzymaniu tego drugiego. I teraz, moi drodzy, jak działa cały ten trik? Przede wszystkim musimy stworzyć automatyzację dla tego parametru. I teraz mamy tutaj coś takiego jak Articulator Tools. Stąd możemy sobie skopiować, tudzież wkleić jakąś automatyzację, ale możemy też uzyskać coś takiego jak Analyze Audio File. Jeżeli to sobie klikniemy i wgramy ten sample, o którym mówiłem wcześniej przygotowany, to program nam stworzy z tego automatyzację, która będzie odzwierciedlać nasz sample wgrany tutaj na górze falą dźwiękową. Problem z tym jest taki, że nasz program, czyli ta automatyzacja zostaje przygotowana tak, że w momencie, kiedy słyszymy wokal, to słyszymy też pogłos. Zobaczcie. To jest przykładowa próbka wokalu nagrana na potrzeby tego filmu. A nam zależy na tym, żeby było odwrotnie, czyli żeby w momencie, kiedy jest wokal, żeby nie było pogłosu i w drugą stronę. I tutaj, moi drodzy, drugim kliknięciem załatwiamy sprawę, czyli flip vertically i w tym momencie, kiedy słychać wokal, to nie słychać naszego pogłosu. To jest przykładowa próbka wokalu nagrana na potrzeby tego filmu. Oczywiście jest to na tyle wyraźne w tym momencie, że trudno odnieść wrażenie, że jest tego po prostu za dużo i w tym momencie możemy sobie, moi drodzy, wrócić jeszcze raz tutaj i wykorzystać coś takiego, co się nazywa Scale Levels. I tutaj, moi drodzy, możemy sobie ustalić, jaki poziom pogłosu będziemy mieli w zależności od naszych potrzeb i oczekiwań. Możemy sobie ustalić, gdzie będzie centrum, środek, powiedzmy, naszych działań operacyjnych. Dalej możemy, o, widzę, że z tego poziomu też możemy sobie obrócić, to więc ten flip vertically nie jest taki konieczny. Niemniej możemy sobie to zrobić w ten sposób, ustalić mniej więcej poziom, no i tutaj, moi drodzy, też ustalić między innymi tension, czyli jak mocno to będzie słyszalne. Zróbmy to sobie dosyć, powiedziałbym, hardkorowo, że w momencie, kiedy będzie wokal, nie będzie słychać pogłosu i zobaczymy, co się stanie. Szczerze powiedziawszy, jestem ciekaw efektów, zatem kliknijmy sobie Accept. To jest przykładowa próbka wokalu nagrana na potrzeby tego filmu.
No i tutaj doskonale słychać, że przy takim ustawieniu jest ekstremalnie czysto wręcz i możemy sobie tutaj pokombinować. Możemy sobie pokombinować też z innymi opcjami, na przykład Smooth Up powoduje, że możemy troszeczkę tę automatyzację nie tyle uprościć, co sprawić, że będzie brzmiała trochę bardziej naturalnie. Sprawdźmy, jak to zabrzmi. To jest przykładowa próbka wokalu nagrana na potrzeby tego filmu. W ten sposób brzmi ona troszeczkę bardziej, wydaje mi się, jakby była wynikiem kompresji. Także tak to mniej więcej wygląda. Tip na dzisiaj wydaje mi się, że ciekawy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. A z mojej strony to tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Ja jestem oczywiście Bonifacy, to było kolejne Self Made Tips. Jeśli znajdziecie chwilę, zapraszam też na inne moje media społecznościowe, na Facebooka, SoundClouda, Instagrama, po Backstage Self Made Beats. Wspierajcie kanał na Patronite, wbijajcie do sklepu z gadżetami Self Made Beats i nie zapominajcie dołączać do facebookowej grupy Self Made Beats oraz fanowskiego serwera na Discordzie, gdzie staramy się wspierać i rozwijać nasze muzyczne zainteresowania. Wszystkie potrzebne linki są oczywiście w opisie. Ja już się z wami żegnam i do zobaczenia tutaj w przyszłym tygodniu we wtorek o godzinie 18. Trzymajcie się ciepło i cześć. Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.